Póki jest w miarę widno, otworzę przy Was oto paczkę tutaj, którą przede mną leży. I w niej znajdują się takie rzeczy jak tylnie lampy do mojego Peugeot. Bardzo ładnie jest zapakowana, to już wiem, to jestem pewien tego akurat, ponieważ pan, z którym się ugadywałem na lampy, no po prostu każdy ten jakby proces pakowania, każdy jego punkt mi pokazywał i to było super i po prostu jestem mega, mega zadowolony z wyników tego wszystkiego, ponieważ paczka, jestem pewien, że jest dobrze zapakowana. Tutaj coś wcześniej było, natomiast średnio mnie to interesuje. Interesuje mnie jedynie zawartość. Zapewne dźwięk tego już Was powkurzał, bardzo przepraszam. Dobra, do widzenia. Mamy Pakungen i Pakungen chyba to jakieś chińskie znaczki, może koronawirus przyszedł znowu. Otworzymy sobie tak, myślę, że to nie zaszkodzi. Czy tu przeciąłem? Przeciąłem, tylko jeszcze się trzyma tutaj, rozumiem. Od razu mówię, że zakupiłem lampy używane, <laughs> ponieważ drogie są bardzo nówki. A nie chciałem też przerabiać wiązki, więc kupiłem coś bez takich konkretnych LEDów. I tak jak mówiłem, jest świetnie zapakowana, znaczy... O, w ogóle jakie tu Nike miał pan? Downshifter i to Grade School, czyli jakieś tam dziecięce. Mamy, zobaczcie, jedną lampę zapakowaną w ten sposób, po prostu majstersztyk, no bardzo mi się to podoba. No to sobie najpierw otworzymy po prostu pojedynczą sztukę, a drugą otworzę sobie już poza tym, w ogóle jak to widać. O, w ten sposób będzie widać, no jest świetnie zapakowana. W zasadzie ciężko byłoby w ogóle jakoś ją uszkodzić, bo jest cała w folii bąbelkowej, także postarał się tutaj sprzedawca. Widać już pierwszy element. Ślicznie to wygląda w ogóle, bardzo ładną lampę kupiłem. I w ogóle nie jest porysowana i to mnie strasznie napawa optymizmem w tym momencie. Czy da się to zdjąć bez cięcia dalszego, czy nie? I hope so. Tada! Śliczna, no nie? Ej, cudowna ona jest. Swoją drogą, zobaczcie, tu jest, to jest lampka na takie zwykłe żarówki, ale tu jest taki odbłyśnik, czy tam rozbłyśnik, który sprawia, że wygląda jak LED. Co zobaczycie, jak się nałoży na samochodzie. Z tyłu standardzik, nic specjalnego, mamy kostkę i tak dalej. I nawet zobaczcie, że lampa jest zabezpieczona w tym miejscu, żeby to się nie złamało. Jedno i tak jest złamane, ale to jest od środka i tego nie widać, ani to nie przeszkadza, że tak powiem, w montażu i nie będzie to... No nic, o niczym to nie świadczy, więc jestem już zadowolony, bo lampy są piękne, zobaczymy, jak będą wyglądały na samochodzie oczywiście.
Dobra, zaczynamy montaż od zdjęcia antenki, bo żeby mi nie zahaczało. Wiem, że mam sobie kupić te siłowniki z krótszym skokiem, ale zanim to zrobię, to trzeba zamontować nowe reflektory. I teraz tu jest pudełko. W pudełku mam wsadzone te nowiutkie, które już Wam pokazywałem przy otwieraniu. Najpierw jednak zdemontujemy sobie te stare. I jak się to w ogóle robi? Teraz będę potrzebował Ciebie tutaj. Tu normalnie w Peugeot macie taką zasłonkę, ją sobie odsuwacie, tu macie te takie klipsy gdzieś, no nic specjalnego. Trzeba je odpiąć najpierw, co ja w tym momencie zrobię. Proszę bardzo, zwykła kosteczka. I odkręcamy je. I demontaż tego reflektora to jest jakieś 5 minut. No dobra, ja się będę starał, żeby go nie uszkodzić, więc uznajmy, że to będzie 7 czy 8 minut. Natomiast nie jest to nic skomplikowanego oraz nic, co będzie trudne dla kogokolwiek z Was do zrobienia, więc jeśli będziecie sobie chcieli wymienić reflektory na polift czy na jakieś tuningowe, tak jak w moim przypadku, z homologacją, to robicie to w ten sposób. Tylko teraz ja muszę uważać, żeby mi to tam nie spadło na dół, bo jak mi to <laughs> spadnie, to nie będę mógł ich przykręcić z powrotem. Dobra. To jest w ogóle ciasno tak tutaj, ale nie, ja się boję, że to spadnie, bo to jak nam pospadały te bity, ale w ogóle pospadały nam bity podczas montażu spoilera i je poznajdywałem tutaj w samochodzie podczas jazdy. Ile to się będzie jeszcze kręciło? Dobra. Jest. I teraz tak, tutaj nie ma żadnych specjalnych zatrzasków, tylko po prostu trzeba to wyjąć, więc ja to zrobię w miarę po dżentelmeńsku. Czujecie, jak się łamie? Nie no, żartowałem. To już wyjmowałem, także myślę, żeby to jakoś pchnąć w ogóle. Wtedy byłoby to lepiej. O, wyszła. Wyszła. Dzień dobry. Tak wygląda lampa od środka. Swoją drogą ma trochę fajniejszą uszczelkę. No i co? Po prostu ją kładziemy tutaj, nie? To jest przedlift swoją drogą. I bierzemy nówkę sztukę, nieśmiganą, żartowałem, śmiganą. I wkładamy tutaj. Ja muszę sobie odwinąć ten kabelek, żeby mi nie przeszkadzał. Niech będzie tu. I wkładamy z nową kosteczką. Dobra. To trzeba dopasować. Właśnie, weź daj kamerę. Jest taki dzyndzelek, jeden idzie tutaj, a drugi to jest taki, o pokaż tutaj. To jest takie o to. I w sumie to myślałem, że jeszcze jest takie drugie jak w tym. Zobacz. O taki tutaj wariat, ale jednak okazuje się, że w tej lampie czegoś takiego nie ma, więc nawet lepiej.
Dobra, wkładamy ją. Możesz mi tu poświecić, proszę? Żebym to trafił. Okej, więc tu jest taka dziureczka, w którą trzeba się wcelować i na początku myślałem, że może trzeba to wyjąć, taką jakby uszczelkę, ale nie. Udało mi się tu wszystko włożyć i teraz trzeba ją wsadzić. W środku wszystko jest. Siedzi. Tutaj trzeba troszkę ją docisnąć i wydaje mi się, że wszystko jest gitarson. No, w miarę jest dopasowana. W sensie jeszcze sobie to zobaczę oczywiście, jak przykręcę, ale tutaj wydaje mi się, że wszystko jest ok. Więc teraz wystarczy ją tylko przykręcić. Pyk. I to samo oczywiście robimy z drugiej strony, czego nie będę pokazywał, bo... A, nie w tę stronę. Nie będę tego pokazywał, bo nie ma sensu. Tylko pokażę Wam już efekt finalny, a teraz odpalę sobie samochód z obiema i porównacie, która jest ładniejsza. Moi drodzy, słuchajcie, no ja nie chcę nic mówić, ale różnica jest kolosalna, jeszcze zanim w ogóle światła są włączone. Tu Igor porównał z Subaru w ogóle te światła i bardzo możliwe, że one są zbliżone. Są nawet takie Subaru Look. No ta lampa to jest fatalna. Nienawidzę jej po prostu. Porównując z tą, zobaczcie sobie, jest całkiem nieźle spasowana. <laughs> Ale sztos! Idę włączyć te. Ja, jaki przeskok w ogóle, to jest niemożliwe. Wsteczny spróbuję, zobaczymy. Jest.
Pójść stop. Dobra, jestem już w dzień swoim telefonem, nie telefonem Igora i postanowiłem wam pokazać w dzień, no już popołudnie, już się dzień kończy tak naprawdę, jak to wygląda. No auto nie jest czyste, natomiast chciałem pokazać, jak wyglądają lampy. Teraz plusy, no to plusy na pewno bardzo fajnie wyglądają w nich, wygląda w nich ten odbłyśnik, który widzicie, fajnie się tu rozkłada jak LEDy, no i to po prostu, no ciekawie się to prezentuje mimo wszystko. Ogólnie lampy są bardzo ładne, jest tylko jeden minus, ponieważ są średnio spasowane, to znaczy ogólnie są ładnie spasowane, tylko tutaj jest taka przerwa i ona mnie trochę denerwuje. Od góry to widać, no nie jest to nic specjalnego, to są tanie lampy, biorąc pod uwagę, ile za nie dałem, tak? Czyli to są niecałe dwie stówki. Na pewno są lepsze niż te, które były poprzednio, więc no jakby o to chodzi, no nie? Obie się super prezentują. Widzieliście już, jak wyglądają w nocy, tak naprawdę to no stan ich i tak dalej, wszystko przemawia za tym, żeby je tutaj mieć. Gdzieś tam w środku są takie elementy, które sobie będę musiał potraktować acetonem, ponieważ plastik się przerysował. I teraz jeszcze wejdę do środka i włączę awaryjne i pokażę wam, jak wygląda w dzień na awaryjnych, ponieważ inaczej się będzie światło rozbłyskiwało. No, także tak to wygląda. W sumie to jest taki sam praktycznie tam kwadracik, czy nie wiem, trapezik, jaki był w przypadku tych oryginalnych, tylko że te oryginalne strasznie postarzają samochód, a te sprawiają, że wygląda on na nowszy. No i ogólnie bardzo mi się podobają. Myślałem, że z białą górą nie będą takie fajne, a są świetne. I na koniec takie malutkie... Silnik jest rozgrzany. Olej też, żeby nie było. <laughs> No, także dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym. Cześć! Nawet za bardzo rozgrzany, chłodź się.